Pokażę teraz, jak wykonać słupki. Mam przygotowany łańcuszek z dziesięciu oczek. Jak pamiętamy, nie liczymy pierwszej pętelki, która jest na szydełku. Chcemy zrobić rządek słupków, dziesięciu słupków i wobec tego musimy wykonać słupek w każdym z tych dziesięciu oczek łańcuszka. Zatem, żeby wykonać słupek w tym oczku łańcuszka, musimy sobie dorobić dwa oczka, które utworzą nam taką linię brzegową, która będzie równej wysokości słupka. I teraz, żeby rozpocząć robienie słupka, nawijamy włóczkę na szydełko, wsuwamy wybrane nasze oczko, czyli trzecie oczko od szydełka, pierwsze, drugie, trzecie. W trzecie oczko od szydełka wsuwamy szydełko, nawijamy ponownie włóczkę, przeciągamy przez to oczko. Mamy trzy pętelki na szydełku. I teraz nawijamy włóczkę, przeciągamy przez dwie pętelki. Ponownie mamy dwie pętelki na szydełku. Nawijamy włóczkę i przeciągamy kolejny raz przez dwie pętelki. Mamy wykonany pierwszy słupek. I znowu nawijamy włóczkę, wsuwamy szydełko w kolejne oczko, przeciągamy włóczkę, mamy trzy pętelki na szydełku, nawijamy włóczkę, przeciągamy przez dwie pętelki, mamy kolejny raz dwie pętelki na szydełku, nawijamy włóczkę ponownie i przeciągamy przez pozostałe dwie pętelki. W ten sposób utworzyliśmy drugi półsłupek. Słupek oczywiście. Przeciągamy przez dwie pętelki i kolejny raz przez dwie pętelki. Jak widzimy, robótka, która jest robiona słupkami, wychodzi dosyć ażurowo.
Jednocześnie jest bardzo wysoka. Tak, robiąc y, półsłupki czy półsłupki nawijane, tej robótki nam przybiera wolniej na wysokość, robótka nam przybiera, natomiast przy słupkach ona od razu nabiera wielkości. Z tym, że tak jak widzimy, mamy między kolejnymi słupkami bardzo duże prześwity. Słupki są używane często przy robieniu serwetek lub kwadracików babuni w takich wzorach bardzo ażurowych. Przy robieniu chust również. Więc w zależności od tego, co chcemy wykonać, dobieramy sobie odpowiedni ścieg. Jeżeli chcemy, żeby praca szybko przybierała na wielkości, no to wtedy wybieramy te wyższe słupki. Możemy potem robić słupki jeszcze dwukrotnie nawijane albo trzykrotnie nawijane. Im wyższe, tym praca jest bardziej ażurowa, mniej zwięzła. Tak mamy rząd słupków zrobiony. Żeby przejść do kolejnego rzędu, wykonujemy dwa oczka łańcuszka, odwracamy robótkę, nawijamy włóczkę i wbijamy szydełko pod trzecie oczko, czyli pierwsze, drugie, trzecie, czyli nad naszym pierwszym słupkiem, czy ostatnim słupkiem, który wykonywaliśmy w poprzednim rzędzie. I tak samo, najpierw przez dwie pętelki, później przez dwie pętelki. Oczywiście jak w poprzednich ściegach i w półsłupkach, w półsłupkach nawijanych oraz przy oczkach ścisłych, możemy przerabiać tylko przez tylną nitkę. Szukamy wówczas tylnej nitki i tak jak przy poprzednich słupkach przeciągamy po dwa razy przez dwie pętelki.
Nawijamy włóczkę, wbijamy szydełko tylko pod tylną nitkę, przeciągamy, nawijamy ponownie, przeciągamy przez dwie pętelki, nawijamy ponownie, przeciągamy przez dwie pętelki. Tak wyglądają dwa rządki robione słupkami, przy czym ta część jest robiona przez obydwie nitki, ta część robiona tylko przez tylną nitkę. Tak jak widzimy, znowu nam się tworzy tutaj taki wzór bardziej ściągaczowy. Jeżeli chcemy uzyskać taki efekt, to robimy tylko przez tylną nitkę.